Kluczowe wersety Biblii na temat suwerenności Boga. Zapraszam. Witajcie, kolejny odcinek. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o wersetach Biblii na temat suwerenności Boga. I tytułem wstępu chciałem powiedzieć, że Biblia przedstawia Boga jako kontrolera i dysponenta wszystkich stworzeń. Czytamy o tym w Księdze Daniela, w Księdze Izajasza. Biblia przedstawia Boga jako najwyższego władcę ziemi, tego, przeciw któremu nikt nie może wystąpić. On jest wszechmogący, On działa we wszystkim według swojej własnej woli. On jest niebieskim garncarzem, który kształtuje ludzi według swojego upodobania. Krótko mówiąc, On decyduje o wszystkim, co się dzieje na ziemi. Ludzie mają różne poglądy. Czasami nawet spotykam chrześcijan, którzy nie bardzo rozumieją suwerenność Boga i w nią niekoniecznie wierzą, albo mówią, że wierzą, ale nie wierzą. Postaram się pokazać kilka tylko fragmentów, znowu kilka fragmentów na temat wielkości Boga, suwerenności i delikatnie je omówię. Zacznę od Ewangelii Mateusza, 6 rozdział i Mateusz, 10 rozdział. Dwa fragmenty koło siebie. Zobaczmy, cytuję. Dlatego mówię wam, nie troszczcie się o wasze życie, co będziecie jeść albo co będziecie pić, ani o wasze ciało, w co się będziecie ubierać. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało czymś więcej niż ubranie? Spójrzcie na ptaki z nieba, że nie sieją ani nie żną, ani nie zbierają do spichlerzy, a jednak wasz Ojciec Niebieski żywi je. Czy wy nie jesteście o wiele cenniejsi niż one? I w 10 rozdziale czytamy: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz nie mogą zabić duszy. Bójcie się raczej tego, który może duszę i ciało zatracić w piekle ognistym. Czyż nie sprzedaje się dwóch wróbli za pieniążek, a jednak żaden z nich nie spadnie na ziemię bez woli waszego Ojca. Nawet wszystkie włosy na waszej głowie są policzone. Nie bójcie się więc, jesteście cenniejsi niż wiele wróbli. To niesamowite. Pan Jezus, Syn Boży, mówi, że Ojciec Niebieski karmi nawet ptaki. Bóg ma tak przemożny wpływ, ma tak całkowity wpływ. To nie jest jakiś demiurg, czasem niektórzy myślą, który stworzył idealną maszynę, wprawił w ruch i ona działa. Bóg jest niesamowity, bo Bóg jest zaangażowany. Bóg jest zaangażowany w życie na ziemi Ludzie tak często to odrzucają, nie chcą o tym myśleć, ale kiedy czytamy Pismo Święte, kiedy czytamy Biblię, to jest niesamowite, jak Bóg wielokrotnie to podkreśla, mówiąc sam o sobie. Tutaj Jezus Chrystus mówi, że nawet włosy na waszej głowie są policzone. Mówi, że Bóg karmi wróble, dba o wróble, więc tym bardziej będzie dbał o swoje dzieci. Ważne, aby wspomnieć o tym, kto jest dzieckiem Boga. Mówiłem o tym w poprzednim odcinku, ale pamiętajmy, że Pan Jezus powiedział też w kazaniu na górze w Ewangelii Mateusza, że Bóg sprawia, że słońce wschodzi dla sprawiedliwych i niesprawiedliwych. I On zsyła deszcz na sprawiedliwych i na niesprawiedliwych. Drugi fragment. List do Efezjan, pierwszy rozdział, 11 werset. Cytuję. W nim mówię, w którym też dostąpiliśmy udziału, przeznaczeni według postanowienia tego, który dokonuje wszystkiego według swojej woli. Paweł wielokrotnie o tym pisze, nawet powołując się na Stary Testament. Zobaczcie list do Rzymian, jakie tam są fragmenty kontrowersyjne dla niektórych, że no, Bóg tak nie może działać, ale Bóg może działać jak chce, bo jest Bogiem, bo jest Bogiem wspaniałym, bo jest Bogiem wszechmocnym, bo jest Bogiem suwerennym. Bóg suwerenny robi to, co sam chce, wykonuje to, co sam chce. Psalmy. Wielokrotnie w psalmach jest podkreślana ta cecha Boga, suwerenność. Zacytuję dosłownie kilka. Psalm 99. Czytamy: Pan króluje, niech drżą narody. Bóg siedzi między cherubinami, niech zachwieje się ziemia. Psalm 103. Pan na niebiosach ustanowił swój tron, a jego królestwo panuje nad wszystkim. Psalm 115. Nasz Bóg jest w niebiosach, czyni wszystko, co chce. Psalm 135. Cokolwiek się Panu podoba, czyni to w niebie i na ziemi, na morzach i we wszystkich głębinach. Suwerenność Boga jest dla mnie czymś zachwycającym. Wcześniej nie myślałem o Bogu w ten sposób, ale kiedy zacząłem czytać Słowo Boże, zacząłem to dostrzegać, to ta cecha jest dla mnie niesamowita. Ta cecha napełnia mnie taką radością, taką pewnością, że wszystko, cokolwiek się dzieje w życiu chrześcijanina, w życiu osoby, która idzie za Bogiem, jest całkowicie pod kontrolą Boga.
Niektórzy myślą, podając się za chrześcijan, że toczy się jakaś walka Jezusa Chrystusa z szatanem, jakieś siłowanie się na rękę, kto wygra, to jest absurd, to jest niebiblijna nauka. W Słowie Bożym Pan Jezus sam nawet mówi, dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Wszelka władza, nie ma żadnej rywalizacji pomiędzy mocami ciemności i mocami dobra. Księga proroka Izajasza, Izajasz 45 rozdział, wersety 7-9. Cytuję. Ja tworzę światłość i ja stwarzam ciemność. Czynię pokój i stwarzam nieszczęście. Ja, Pan, czynię to wszystko. Niebiosa, spuśćcie rosę z góry i niech obłoki wylewają sprawiedliwość. Niech ziemia się otworzy i niech wyrośnie zbawienie, a razem z nim niech zakwitnie sprawiedliwość. Ja, Pan, to stworzyłem. Biada temu, który się spiera ze swoim Stwórcą, będąc skorupą jak inne skorupy gliniane. Czy glina powie swemu garncarzowi, cóż czynisz? A twoje dzieło, ono nie ma rąk? Czy glina powie garncarzowi, co czynisz? Niestety tak jest, że żyjemy w świecie pełnym grzechu i ludzie przeciwstawiają się Bogu. Często przeciwstawiają się Bogu, którego nie ma, którego sobie sami wymyślili albo ktoś im opowiedział. Zwykle nie znają Boga prawdziwego. Niestety i zadaniem chrześcijan jest mówić o Bogu prawdziwym. Ale zdarza się też bardzo często, że ludzie, którzy troszeczkę poznają Boga, zaczynają się Mu sprzeciwiać. I wtedy te słowa proroka Izajasza są bardzo na czasie. Czy glina powie garncarzowi, co czynisz? Jakie mamy prawo mówić naszemu Stwórcy, czy robi coś dobrze lub coś źle? Nie mamy żadnego prawa. Księga Izajasza, to jest piąty cytat, 46 rozdział, wersety 9-10. Cytuję. Wspomnijcie rzeczy dawne i odwieczne, bo ja jestem Bogiem, nie ma żadnego innego. Jestem Bogiem i nie ma nikogo podobnego do mnie. Zapowiadam od początku rzeczy ostatnie, od dawna to, czego jeszcze nie było. Mówię, mój zamiar się spełni i wykonam całą swoją wolę. Jak niesamowite jest to, co tutaj czytamy i jak jest to prawdziwe, można zobaczyć w osobie Jezusa Chrystusa. Bóg zapowiedział już, że przyjdzie Mesjasz, przyjdzie Zbawca, już wypędzając Adama i Ewę z raju. Później przez historię ludzkości wielokrotnie Bóg zapowiadał niezwykłe rzeczy. I zachęcam do tego, żebyście się przyjrzeli. Jeżeli ktoś z Was nie zna, są Jest wiele, niektórzy mówią, że 100, niektórzy mówią, że więcej proroctw, które w Starym Testamencie były zapowiedziane i wypełniły się w Jezusie Chrystusie. Są nawet takie tabelki, można gdzieś kupić 100 proroctw wypełnionych w Chrystusie. Myślę, że nie są tam zawarte wszystkie. Niesamowite, jak Bóg przepowiadał, co się stanie 1500 lat przed Chrystusem, kiedy Mojżesz o tym mówił, albo kiedy inni prorocy mówili 700 lat przed Chrystusem, 1200 lat przed Chrystusem. I Bóg to spełnił. Bóg mógł to spełnić tylko dlatego, że jest Panem Panów i Królem Królów i panuje całkowicie nad rzeczywistością. Kolejny fragment, Księga Izajasza, 46 rozdział, wersety 8 do 11. Cytuję. Pamiętajcie o tym i wstydźcie się. Weźcie to sobie do serca, przestępcy. Wspomnijcie rzeczy dawne i odwieczne, bo ja jestem Bogiem i nie ma żadnego innego. Ja jestem Bogiem i nie ma podobnego do mnie. Zapowiadam od początku rzeczy ostatnie, od dawna to, czego jeszcze nie było. Mówię, mój zamiar się spełni i wykonam całą swoją wolę. Przywołuję ze wschodu ptaka drapieżnego, z dalekiej ziemi mężczyznę, który wykonuje moją radę. Powiedziałem i wykonam to. Postanowiłem i uczynię to. To jest rozszerzenie tego wcześniejszego cytatu. Dodane tu jest jakby to, że Bóg przywołuje ptaka drapieżnego albo mężczyznę, który wykona jego zadanie. Widzimy wielokrotnie w historii Izraela działo się tak, że Bóg posługiwał się obcokrajowcami, posługiwał się w różnych swoich celach. Czytamy o królu Nabuchodonozorze, który najechał Izrael, że to był sługa Boży, że wykonał Boże dzieło. Na Izrael spadła kara za to, że nie przestrzegał Bożych praw. I Bóg posłużył się do tego obcokrajowcem. Bóg czyni, co sam chce. Wpływa na ludzi tak, jak chce. Kolejny fragment, Księga Hioba, 23 rozdział i 42. Jedno zdanie. <clears throat> Cytuję. Lecz On jest niezmienny. Któż go odwróci? Czego bowiem jego dusza zapragnie, to uczyni. Bo on wykona, co postanowił o mnie. U niego jest wiele takich przypadków. To jest 23 rozdział Księgi Hioba i 42. Wiem, że Ty wszystko możesz i że żaden Twój zamysł nie może być powstrzymany. To mówi Hiob o Bogu. Wiem, że wszystko możesz i żaden Twój zamysł nie może być powstrzymany. Czasami zdarzają się ludzie, którzy mówią, Bóg może wszystko, ale nie może wpłynąć na wolność człowieka.
Biblia mówi coś wręcz odwrotnego. Bóg może wszystko. Oczywiście nie oznacza to, że jesteśmy robotami, bo także jesteśmy odpowiedzialni za nasze czyny, ale w żaden sposób nasza wolność nie ogranicza tego, że Bóg jest suwerenny. Bóg czyni, co chce i dopuszcza do naszego życia to, co sam uważa za słuszne. Ósmy fragment. Dzieje apostolskie, 4 rozdział, wersety 27 i 28. Cytuję. Rzeczywiście bowiem Herod i Poncjusz Piłat z poganami i ludem Izraela zebrali się przeciwko Twemu świętemu Synowi Jezusowi, którego Ty namaściłeś, aby uczynić to, co Twoja ręka i Twój wyrok przedtem postanowiły, że ma się stać. W Dziejach Apostolskich czytamy już po śmierci Jezusa Chrystusa, po ukrzyżowaniu i po Jego chwalebnym zmartwychwstaniu, apostołowie widzieli jasno, że w tej śmierci to nie była porażka Chrystusa, ale to był plan Boży. To był Boży plan, dla nas czasami zaskakujący, dla nas czasami niezrozumiały, ale dla nas jedyny możliwy, jedyny dający życie. To, że Jezus Chrystus przyjął na siebie karę za nasze grzechy, to jest niesamowite. Mówiłem w ostatnim odcinku, że w Starym Testamencie pisze i Paweł apostoł to powtarza, te słowa: nie ma sprawiedliwego ani jednego. Nie ma sprawiedliwego. Bez śmierci Jezusa Chrystusa na krzyżu każdy z nas poszedłby do piekła. To jest niezwykła łaska Boża, zaplanowana od wieków. Nieco wcześniej w Dziejach Apostolskich w 4 rozdziale od 23 wersu jest też jeden bardzo niezwykły fragment. A gdy ich wypuszczono, przyszli do swoich i opowiedzieli im wszystko, co do nich mówił naczelny kapłan i starsi. A gdy to usłyszeli, jednomyślnie podnieśli swój głos. To jest po uwolnieniu Piotra z więzienia. Podnieśli swój głos i powiedzieli: Panie, Ty jesteś Bogiem, który uczynił niebo, ziemię, morze i wszystko, co w nich jest. Jeżeli sięgniemy do greki, to jest tutaj użyte słowo, greckie słowo despota. Panie, Ty jesteś Bogiem. Despota dzisiaj nam się kojarzy źle, kojarzy nam się z władcą, który jest tyranem, często może nawet niebezpiecznym dla innych, ale słownikowo to słowo despota to oznacza króla nad królami. Króla, który z nikim się nie musi liczyć, króla, który może robić co chce. I tutaj pierwsi chrześcijanie już tak wołają do Boga. Boże, wiemy, że jesteś potężny, jesteś królem królów i panem panów.
I ostatni fragment, 10, Ewangelia według świętego Mateusza, 28 rozdział, wersety od 17 do 20. A Jezus podszedł i mówił do nich: dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie więc, czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie ich przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Widzimy bardzo mocne słowa Pana Jezusa. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Jeżeli Bóg króluje, to nie króluje szatan. Jeżeli Bóg króluje, to nie króluje człowiek. Bóg króluje. To nie oznacza, że Bóg królował kiedyś w historii Izraela. To nie oznacza, że Bóg kiedyś będzie królował po ponownym przyjściu, ale to oznacza, że Bóg króluje dzisiaj. Bóg jest Królem królów i Panem panów. I chwała Mu za to, jak wielki i potężny jest nasz Bóg. Amen.